Witajcie! W tym filmiku sobie zagramy w taką grę o rysowaniu. Troszkę już o niej wiem. O, można biegać. Fajnie. Na przykład macie taki przepiękny obraz. Ej, a no właśnie, nie wytłumaczyłem, o co chodzi. Jeżeli jest taka bramka, to oznacza, że nie możemy już dokończyć tego obrazu. Możemy zobaczyć, jak było wcześniej, a jak jest teraz. Też jak na przykład jest tutaj ktoś zrobił moją twarz z Minecrafta, fajnie, fajnie. Jak ktoś na przykład zrobił takie coś i jest tutaj taka karteczka, to można to zrobić. Na przykład, nie wiem. Nie wiem, co chcę zrobić. No, też można pominąć. Jeżeli ktoś wie, do czego to jest nawiązanie, to pozdrawiam. No to tak. Też można coś tam zrobić więcej. Też można zobaczyć, jak już mówiłem, sprawdzić, co było wcześniej, a jak teraz. I można zrobić lajka i zreportować. Jak ktoś rysuje niefajne rzeczy. I no. Ogólnie fajna gra. I muszę was przeprosić za to, że tak długo nie nagrywałem, ale wiecie, jakoś chęci nie popierały. A więc no. Aj. Aj. Jak myślicie, co zrobię z tym i? A. Zrobię I love you. B. Zrobię coś nieprzewidywalnego. Czy C. Zostawię to. Oczywiście, że B. Czyli zrobię z tym coś nieprzewidywalnego. Czyli zrobię okno. Nie wiem czemu. Bo nie wiem, zrobię coś takiego. Jakbyście chcieli sobie też w to pograć, to link do tej gry macie w opisie.
Co to jest? Aha, gość tylko to narysował. Daj like. No to tak. Gość, w sensie, jak już mówiłem, to link wam dam w opisie, jakbyście chcieli zagrać, jak na przykład coś narysuję, bo też można samemu coś rysować, na przykład tutaj jest takie pole, to właśnie tak, można, oj, pst. No i też można pograć sobie, bo jak ktoś znajdzie moje rysunki, to można sobie je zmienić. Okej. Dobra. Narysuję sobie, nie wiem. Albo nie wiem, co narysować. Narysuję to, co umiem rysować. Jak ktoś się już domyśla, co to, to gratulacje dla niego. Dla ciebie. Lub nie wiem. Nie wiem, kto to ogląda. Tak dobrze zgadliście, oto twarz Creepera. Też można tutaj wypełniać. To będę musiał poprawić. Ja już mniej więcej widziałem, jak ta gra działa. A więc... No. I taki fajny obrazek. No, jakby ktoś chciał zobaczyć. Bo o. Ktoś już zmienił. Arcydzieło, no po prostu arcydzieło. Arcydzieło, no. Normalnie arcydzieło. Aha, okej, okej, o, okej, okej. O, okej, okej. Dużo tutaj bezsensownych obrazków. Na przykład... Oj, akurat nie mogę znaleźć. Na przykład tego. Albo tego. Chociaż wiem, z jakiej to jest gry. Jak też, to napiszcie w komentarzu. Jak czaicie bazę. Nie wiem, czy tak się nadal mówi. O, znam tą grę. Daj lajka. A. Okej.
Dobra. Trzeba szybko coś znaleźć, co bym mógł poprawić, bo same tutaj ramki. A jak już mówiłem, że jak tutaj jest ramka, czy tam nie ramka, płocik, to tak można nazwać, to wtedy też są postacie, które można gadać. W sumie nie gadać, tylko one coś mają nam do powiedzenia. Być może z tego będzie też drugi filmik. Wow, ale kreatywne. No, być może też z tego będzie drugi filmik. Jak już mówiłem. I no. Tak sobie patrzę i dużo jest albo pustych, albo dokończonych. Bo jakby ktoś jeszcze pytał, czemu tak dużo jest niedokończonych, w sensie albo dokończonych, bo niedokończonych jest mało. Okej. No to tak. Chyba zaraz będę już kończył ten odcinek. I no. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jakiegoś fajnego obrazka na koniec sobie porysujemy. Zostawcie subskrypcję. Oj. Aha. Łapkę w górę. I mam nadzieję, w sensie, no po prostu miłego dnia życzę i pa pa.